Dostaję od czasu do czasu zapytania od kandydatów na cabin crew, czyli na stewardessu, czy stewardów, personel lotniczy, a mianowicie czy podwyższone, podwyższony poziom cholesterolu od razu dyskwalifikuje Ciebie jako kandydata z wykonywania funkcji personelu pokładowego. I przeczytam Ci zapytanie od mojego widza. Szanowny Panie Doktorze, chciałabym zapytać, czy zbyt wysoki poziom cholesterolu dyskwalifikuje z uzyskania pozytywnego orzeczenia do zawodu cabin crew, frakcja L D L oraz całkowity sporo za wysoko, H D L oraz trójglicerydy w normie. Zapytałem się oczywiście, jaki jest wzrost, waga i tutaj dwadzieścia cztery lata, sto sześćdziesiąt trzy centymetry, pięćdziesiąt dwa kilogramy, czyli odpada już jedna przyczyna podwyższonego cholesterolu, jakim jest po prostu nadwaga lub otyłość. Natomiast co bym zrobił w takiej sytuacji, a mianowicie, no, warto by wykluczyć jakieś tam inne choroby, szczególnie u młodych ludzi, które mogą się pojawiać. No, może być to jakaś cukrzyca, może to być niedoczynność tarczycy. Chorób jest dużo, nawet łuszczyca, choroby nerek, takie zespoły nerczycowe, skrobiawica, nawet pacjentka może być czasami w ciąży, też cholesterol jest podwyższony i raczej tutaj, przynajmniej przy takim wysokim, jakim ta pani miała, to było ponad trzysta, to skróciłbym pozytywne orzeczenie lekarskie, żeby wyjaśnić po prostu sprawę. No, pod uwagę warto by też wziąć, jeżeli chodzi już o osoby starsze, czy nie ma nadużywania jakichś używek typu papierosy, typu alkohol, typu jakieś tam inne rzeczy, no i szczególnie panie starsze to czasami jest problem z otyłością, z nadwagą i też jakieś zalecenia by w tym kierunku poszły, raczej też ze skróceniem ważności orzeczenia, z częstszym badaniem typu E K G i jakieś tam inne w kierunku profilaktyki sercowo-naczyniowej. Także mm, zapamiętaj, nie dyskwalifikuje Cię to tak na sto procent, natomiast jeżeli masz ten podwyższony poziom cholesterolu, to raczej zdiagnozuj się, o co tam chodzi. No u tej osoby akurat nie okazało się, że to jest hipercholesterolemia yy, rodzinna, no ale ja mając taką samą hipercholesterolemię rodzinną, doznałem dość, w dość wczesnym wieku zawału mięśnia sercowego, także u kobiet to jest troszeczkę mniej groźne, przynajmniej w okresie rozrodczym, u mężczyzn więcej, ale to nie oznacza, że sprawę należy lekceważyć. Także mówię, przy bardzo podwyższonych poziomach raczej skrócenie terminu, raczej odesłanie do internisty do wyjaśnienia, do diagnostyki, być może podjęcie jakiegoś leczenia statynami czy innymi lekami. No i u osób starszych po czterdziestce czy po pięćdziesiątce częstsze badania E K G. Także mam nadzieję, że mniej więcej Ci wyjaśniłem. Jeżeli miałeś podobną sytuację, czy miałaś podobną sytuację z cholesterolem podwyższonym, będąc personelem lotniczym, cabin crew, tak jak tutaj yy, ten miś z lotu, napisz w komentarzu do tego wideo, jak postąpiono w Twoim przypadku. Także mówił Darek Kraśnicki z Wrocławia, lekarz uprawniony między innymi do badania cabin crew, personelu lotniczego, ale również też pilotów pierwszej i drugiej klasy. Także trzymaj się, cześć, do następnego razu.